Wyjątkowy dzień w naszej jednostce w Młodzieżowym Domu Kultury. Festiwal Miniatur Teatralnych, ale również konkurs jednego wiersza.
Dosyć się już wyleżałem. Dwa tygodnie leżę całe, gimnastykę zrobię, zaraz dobrze, rozgrzać się postaram.
Te dwa wydarzenia zorganizowaliśmy dla dzieci z poszczególnych przedszkoli. Przybyli również goście spoza powiatu. To cieszy, że tego typu inicjatywy zyskują coraz większe zainteresowanie wśród dzieci i młodzieży z całego województwa. Objąłem swoim patronatem to przedsięwzięcie, ponieważ chciałbym wspierać z całych sił talenty dzieci i młodzieży. W końcu w nich jest nasza przyszłość.
Raz w grudniową, mroźną noc, gdy radość trwała aż do świtania, po śniegu boso dziewczynka szła, niosąc zapałki do sprzedania. W jej domu biednym hulał wiatr, zgłodniały ojciec czekał z mamą, więc choć za jeden marny grosz zapałki chciała sprzedać panom.
A ludzie szli, a ludzie szli do swoich ciepłych domów i żaden z nich, i żaden z nich tej małej nie dopomógł. A ludzie szli do swoich ciepłych domów i żaden z nich tej małej nie dopomógł.
Było bardzo fajnie, lecz było też trochę tremy. Bardzo dużo wyś- wzięliśmy w sto wysiłku.
Ja się nauczyłam pomagać innym, no i e, też pokonałam tremę.
Jedni się czeszą po prostu do góry, drudzy znowu z przedziałkiem, a inni golą się aż do skóry i chodzą bez włosów całkiem. Niektórzy czeszą się jak Włosi.
Pokazujcie swoje talenty, bo naprawdę macie wspaniałe umiejętności. Pamiętajcie, że jesteście wyjątkowi na tle innych mieszkańców, ale też innych dzieci. Dziękuję rodzicom, że też wspieracie swoje dzieci w rozwoju tych talentów. Wszystkiego.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my?
Kto jeśli nie ja, pomagać innym ma. Nieprawda, że cały świat jest wielkim, bezdusznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze tylko są szczęściem, a szczęście największe jest, gdy płynie z dawania niż brania. Więc bądźcie przygotowani do pomagania.